Pierwszą rzeczą, którą ludzie zauważyli, nie był biały luksusowy samochód zaparkowany przy małym warsztacie przydrożnym, ani elegancko ubrana kobieta stojąca obok niego z drżącymi dłońmi. Był to sposób, w jaki młoda dziewczyna zrobiła swój pierwszy ostrożny krok do przodu w jasny dzień, kiedy światło słoneczne rozlewało się po betonie niczym sama nadzieja, podczas gdy zmęczony samotny ojciec stał obok niej, trzymając jej ramię z cichą siłą. W tej chwili czas zdawał się zatrzymywać, jakby świat sam potrzebował oddechu, by zrozumieć, czemu jest świadkiem. Jeśli wierzysz w życzliwość, drugie szanse i moc jednego człowieka, by zmienić życie drugiego, poświęć teraz chwilę, aby polubić ten film, udostępnij go komuś, kto potrzebuje dziś nadziei. Zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał, Opowieści Viralowe, ponieważ takie historie zasługują, by je rozpowszechniać. Życie samotnego ojca nigdy nie było łatwe. Po stracie żony lata wcześniej, jego dni stały się cyklem wczesnych poranków, długich godzin w małym warsztacie mechanicznym i wieczorów spędzanych na pomaganiu własnemu dziecku w odrabianiu lekcji przy migoczącym świetle. Nie był biedny duchem, ale finansowo każdy dzień był ostrożną równowagą. Jego dłonie były szorstkie, ubranie znoszone, a w oczach miał wyczerpanie kogoś, kto nauczył się przetrwać bez narzekania. Kiedyś miał marzenia, ale życie przekształciło je w coś prostszego – stabilność, uczciwość i wychowanie dziecka z godnością. Warsztat stał przy ruchliwej drodze, za dnia zawsze pełen życia, hałasu, gorąca i kurzu. To tu los postanowił się z nim skrzyżować. Luksusowy pojazd przybył pewnego popołudnia, lśniąc w słońcu, jego obecność niemal nierealna na tle poplamionego smarem betonu. W środku znajdowała się rodzina miliardera, choć nikt z zewnątrz nie wiedział, jakie burze nosili w sobie. Matka wysiadła pierwsza, opanowana, ale spięta, a za nią jej córka, młoda dziewczyna, której ruchy były powolne i niepewne, wspierane przez ortezy i ostrożną równowagę. Lata terapii, pieniędzy i specjalistów przyniosły postęp, ale nie wolność. Nadzieja stała się krucha. Ojciec zauważył w oczach dziewczyny coś innego. To nie była słabość, ale frustracja. Chciała się poruszać, żyć, czuć się normalnie pod tym samym słońcem, pod którym wszyscy inni chodzili tak łatwo. Podczas gdy warsztat pracował nad pojazdem, samotny ojciec obserwował w milczeniu. Kiedyś opiekował się kimś, kto miał trudności z chodzeniem po wypadku. I choć życie odciągnęło go od tych umiejętności, wiedza nigdy nie opuściła jego rąk. Doświadczenie, a nie wykształcenie, nauczyło go cierpliwości. W ciągu tego jasnego popołudnia zaoferował pomoc w najprostszy możliwy sposób. Nie obietnicami ani cudami, ale czasem. Pokazał dziewczynie, jak zaufać własnemu ciężarowi, jak poruszać się krok po kroku, używając równowagi zamiast strachu. Nie było tłumów, kamer, tylko światło dzienne, kurz i determinacja.
Matka obserwowała z dystansu, z rękami skrzyżowanymi mocno, jakby trzymała się w kupie. Widziała niezliczonych specjalistów, słyszała niekończące się zapewnienia i nauczyła się nie nadzieć zbyt głośno. Dnie zamieniały się w tygodnie. Rodzina wracała raz po raz, czasem z powodu samochodu, czasem z powodów, których sami do końca nie rozumieli. Każda wizyta miała miejsce za dnia, pod otwartym niebem, gdzie postęp wydawał się widoczny i realny. Samotny ojciec nigdy nie prosił o pieniądze, nigdy nie zabiegał o uznanie. Traktował dziewczynę nie jako kruchą, ale jako zdolną. Powoli jej kroki stawały się pewniejsze. Powoli jej strach luzował uścisk. Prawdziwy cud nie był nagły. Zbudowano go z potu, cierpliwości i małych zwycięstw. Pewnego dnia, w samo południe, dziewczyna stanęła wyprostowana jak nigdy dotąd. Skontrolowanym wysiłkiem zrobiła kroki do przodu bez wahania. Ortezy wciąż były, walka wciąż rzeczywista, ale coś się zmieniło. Pewność siebie zastąpiła wątpliwości. To był moment, w którym matka pękła. Łzy popłynęły jej po twarzy, nie ze smutku, ale z lat bólu, które wreszcie się uwolniły. Niosła w milczeniu poczucie winy, strach i wyczerpanie. Nawet z całym bogactwem świata żadne pieniądze nie przygotowały jej na tę chwilę. Obserwowanie, jak jej córka idzie do przodu z siłą, obudziło w niej coś surowego i niekontrolowanego. Zdała sobie sprawę, że jej córka nie potrzebowała kolejnej elitarnej placówki, ale kogoś, kto w nią wierzył bezwarunkowo. Samotny ojciec stał cicho, czując się niekomfortowo z uwagą. Nie postrzegał siebie jako bohatera. Dla niego to była po prostu ludzkość. Znał walkę. Wiedział, co to znaczy budzić się każdego dnia z lękiem przed przyszłością, ale i tak się stawiać. Pomaganie dziewczynie wydawało się naturalne, niemal konieczne, jak spłata długu wobec samego życia. Słowo rozeszło się cicho, nie przez nagłówki, ale przez zmienione serca. Rodzina miliardera próbowała go wynagrodzić, ale on odmówił wszystkiego poza tym, czego potrzebował. Stabilność była ważniejsza niż luksus. Zaakceptował wsparcie na edukację własnego dziecka, nie jako jałmużnę, ale jako inwestycję w przyszłość. Duma pozostała nienaruszona, a szacunek płynął w obie strony. Dziewczyna kontynuowała poprawę. Jej śmiech stawał się głośniejszy, postawa mocniejsza, duch lżejszy. Warsztat, niegdyś tylko miejsce pracy, stał się za dnia symbolem nadziei. Ludzie przechodzący obok nigdy nie wiedzieli, że cuda nie zawsze zdarzają się w szpitalach czy wielkich budynkach. Czasami zdarzają się na betonowych podłogach, prowadzone przez dłonie, które znały trud. Gdy historia zbliżała się do cichego końca, matka często stała, obserwując, jak jej córka idzie przed siebie. Łzy wciąż pojawiały się od czasu do czasu, ale już łagodniejsze, cieplejsze.
Wdzięczność zastąpiła strach. Samotny ojciec wrócił do swojej rutyny, ze smarem na dłoniach, słońcem na plecach i spokojem w sercu. Nie zmienił świata, ale zmienił jedno życie i to wystarczyło. Jeśli ta historia poruszyła nawet trochę twoje serce, prosimy, poświęć chwilę, aby polubić ten film, udostępnij go komuś, kto potrzebuje zachęty i zasubskrybuj Opowieści Viralowe. Twoje wsparcie pomaga dotrzeć historiom o współczuciu do ludzi, którzy mogą tracić nadzieję. Zanim zakończymy, mamy jedną specjalną prośbę. Proszę, skomentuj poniżej, co wywołała w tobie ta historia lub podziel się chwilą, kiedy życzliwość zmieniła twoje życie. Twoje słowa mogą zainspirować kogoś, kto czyta dziś w milczeniu. Bo koniec końców cuda nie zawsze są głośne czy dramatyczne. Czasami zdarzają się cicho w biały dzień, kiedy jeden zmęczony, samotny ojciec wybiera życzliwość zamiast obojętności, a matka obserwuje, jak jej córka wkracza w przyszłość, której nadejścia kiedyś tak bardzo się bała.